18 maja na kanale twórcy pokazał się zwiastun teaser do Indigo Park Chapter 2.
Unique Geese.
Wygląda on w miarę ciekawie, jest kilka kwestii, które warto poruszyć oraz jedna ważna, która dość mocno mnie zaskoczyła. Zostaw suba oraz komentarz dla zasięgu oraz lajka, tak odwdzięczysz mi się za moją pracę. Czy jest tak dużo do obgadywania w tym zwiastunie? Otóż widzimy tylko, jak cała lokacja będzie wyglądać w chapterze drugim, czyli te takie kanały, czy tam oceanarium, które będziemy zwiedzać, oczywiście opuszczone od kilku lat. No wygląda dość ciekawie i stylistycznie bardzo mi się podoba. Jednak daje mi trochę taką nostalgię takiego FNAFa SB na początku, że daje mi takie wrażenie takiego FNAFa i no trochę pasowałoby to do FNAFa SB, ale no takie mam po prostu odczucie, że jak patrzę na to zdjęcie, to widzę takiego FNAFa SB, że Freddy zaraz do nas przybiegnie. Sam styl tutaj tego mrocznego, podwodnego świata, który zwiedzamy, oczywiście nie podwodny, bo my sobie tam chodzimy, ale wokół nas te wszystkie takie roślinność, taka zaniedbana, brud, te takie akwaria, różne tam takie właśnie artefakty z rzeczy sprzed lat 90., na przykład strój nurka, który był dawno używany, no możemy tam pewnie dużo rzeczy się nauczyć oraz fajnie to wygląda, jest po prostu taki mrok. Jest to jedna pewnie z lepszych lokacji i mam nadzieję, że też dobrze będzie oświetlona oraz ocieniowana. Nie to tak jak ten park w Indigo, gdzie tam było strasznie mrok i te światło było ograniczone. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądać, bo ja bardzo lubię takie oceanaria opuszczone, gdzie właśnie jest ta woda, jest właśnie dominujące niebieskie światło, kolory też takie błękitne, no po prostu mi się to bardzo podoba. Oczywiście główny antagonista, czyli ten cały wąż morski. Jak widzimy, zmienił się jego model, bo w chapterze pierwszym na koniec wygląda on tak, jakby jak maskotka, nie? A tutaj wygląda jak prawdziwe, żyjące stworzenie. Nie jak maskotka, w środku jakaś robotyka oraz ten, tylko to jest faktycznie żyjące stworzenie. Oczywiście może być to też żyjące stworzenie. Oczywiście może być to prawdziwy wąż morski, który po prostu zmutował albo po prostu przez tyle lat coś się z nim stało, albo po prostu to jeszcze nie jest nasz tutaj główny antagonista, tylko będzie pewnie zwykły wąż, który będzie nas atakował, a z samym Funleyem, no to my się jeszcze spotkamy i będziemy z nim walczyć. No mam nadzieję, że to nie jest on, no bo nie wygląda on jak Molly czy Lloyd, bo oni wyglądali faktycznie jak takie zmutowane, lekkie maskotki i to było widać, a to wygląda jak prawdziwy wąż morski. Ja jestem ciekawy, jak oni to rozwiążą. No dla mnie design, no ciekawy, ale jestem ciekawy, jak fabularnie to wyjaśnią, że to był na przykład prawdziwy wąż morski, a w chapterze pierwszym był on zupełnie inny. Oczywiście mogły nastąpić zmiany typu zmiany w ogóle całego modelu postaci, bo tak, ale to jak wyjaśniłem, że to wygląda jak prawdziwy żyjący wąż morski, a nie jak maskotka, tak jak na przykład w chapterze pierwszym. No ja mam nadzieję, że to jest po prostu takie No, że to nie jest prawdziwy wąż morski, znaczy prawdziwy antagonista, tylko my się z nim dopiero spotkamy. Jakie wy w ogóle zdanie macie na temat tego zwiastunu? Podoba wam się? Jest w jakimś stopniu ciekawy? Bo mnie na przykład zaciekawił i nie mogę się doczekać, kiedy wyjdzie oficjalny zwiastun i w ogóle cała gra. Komentarze należą do was, ja się z wami żegnam, do następnych odcinków, żegnam się z wami bardzo serdecznie, cześć!